Witam Was serdecznie. Chwała Jezusowi. Moi drodzy, dzisiaj w naszej polskiej kulturze zaczynają się święta wielkanocne i wielu chrześcijan zadaje sobie pytanie, czy powinienem brać w tym udział. Czy to jest biblijne, czy nie jest biblijne, czy powinienem brać w tym udział, czy też nie. A jeżeli nie, to jak mam zachować się w całej tej sytuacji? I wiem, że problem powraca co rok i moi drodzy, i chciałbym dzisiaj Wam dać kilka drogowskazów i podzielić się z Wami tym, co ja myślę o tym wszystkim. Czy biblijnie wierzący chrześcijanin, czyli uczeń i naśladowca Pana Jezusa Chrystusa, powinien brać udział w świętach Wielkanocy? Czy powinien brać, czy nie powinien brać? Wiem, że te dylematy przeżywamy wszyscy i co roku się nad tym zastanawiamy. W takie święta jak Wielkanoc, Wigilia, te wszystkie inne święta, które w naszej kulturze uchodzą za te, które mają związek z Panem Jezusem Chrystusem. Więc moi drodzy, żebyśmy nie marnowali swojego czasu, mówmy od razu do rzeczy jak jest. Ale żebyśmy, moi drodzy, też mieli właściwe spojrzenie na to, żebyśmy nie marnowali swojego czasu, to chciałbym Wam wskazać na Ewangelię Jana, 7 rozdział. Oczywiście 7 rozdział jest to opis, kiedy zaczynało się w Izraelu święto namiotów i rodzina Pana Jezusa się tam wybierała i bracia i siostry mówili, że Ty, Jezu, jeżeli chcesz się objawić światu, to idź tam i zrób wystąpienie. No i oczywistym było, że była mała sprzeczka słowna. Jezus powiedział, że jego czas jeszcze nie nadszedł. No i cała rodzina Pana Jezusa poszła na to święto namiotów. Pan Jezus został, ale później poszedł sam. I jak mówi słowo, nie jakby jawnie, ale po kryjomu. I w czasie tych świąt zaczął nauczać. Zaczął nauczać o Królestwie Bożym, o Królestwie Niebieskim. Zaczął wskazywać, że to On jest Mesjaszem, że On jest Synem Boga żywego. No i moi drodzy, zobaczcie ważną rzecz. Pan Jezus Chrystus żył w kulturze Izraela. Żył i był też Żydem, co ważniejsze. I zobaczcie, był Żydem, żył w kulturze Izraela, był Synem Bożym, ale nie brał udziału w święcie namiotów. Nie brał udziału w żadnym święcie, które wtedy było obchodzone. Nie brał święta w czasie Paschy, nie brał udziału, tak jak to robili religijni Żydzi. Właściwie to został ukrzyżowany w trakcie Paschy. I moi drodzy, Jezus sam nie brał udziału w święcie Paschy, a mimo to był tam i coś robił. I myślę, że dla nas, jako biblijnie wierzących chrześcijan, jest to najlepsza postawa, jak powinniśmy w te dni się zachowywać. Żyjemy w polskiej kulturze i niestety nie unikniemy w ten czy inny sposób bycia na tych świętach. Nie unikniemy tego, żebyśmy brali w nich udział. Oczywiście możemy, jeżeli nie mamy rodziny, jesteśmy sami sobie, tej rodziny cielesnej, to możemy najzwyczajniej w świecie zostać w domu i z naszą rodziną duchową obejść ten czas, przeżyć go sobie i przypomnieć sobie, co właściwie się wtedy wydarzyło. Ale kiedy mamy, nie wiem, wujków, cioci, kiedy mamy rodzinę, którą widzimy dwa razy w roku i one się zjeżdżają w ten czas na te święta, no to głupio tam nie być, prawda? Głupio nie być, nie wypada. Osobiście powiem Wam, że nie mam przekonania, żeby brać udział w tych świętach, ponieważ na początek powiem tak, to nie jest święto chrześcijańskie, tylko pogańskie. Święto, w którym jest ważniejsze jajeczko, w którym jest ważniejsze święconka, śmigus dyngus, żeby stół był pełny. I to, co wydarzyło się na krzyżu, tak naprawdę dla przeciętnego Polaka nie ma znaczenia w ogóle. Nie wprowadza to nic do jego życia, do jego wiary. I jak zawsze nie wskazuje to nigdy na Jezusa Chrystusa, więc uważam, że nie powinniśmy brać w tym udziału, że powinniśmy uciekać jak najdalej od tego, ale już, jeżeli jesteśmy zmuszeni, bo nie oszukujmy się, większość z nas ma rodzinę, tą cielesną, tą fizyczną, nie duchową i spędzamy z nimi czas wtedy te dni, więc powiem Wam, jaki jest mój pomysł na te całe święto. Wykorzystajmy go na głoszenie Ewangelii. Skoro już na swój sposób jesteśmy w to zaangażowani, jesteśmy w tym i jesteśmy wśród rodziny naszej, to jest to wspaniała okazja, żeby zwiastować Ewangelię. Zobaczcie, Pan Jezus w czasie święta namiotów nie poszedł i jakby nie identyfikował się z tym świętem, nie brał udziału w tym święcie, tak jak to robili wszyscy Żydzi. On nauczał o Królestwie Bożym. Więc myślę, że to jest najlepszy drogowskaz i wskazówka dla nas, żebyśmy my, jeżeli już musimy brać udział w tym święcie, to żebyśmy zwiastowali Ewangelię najbliższym, żebyśmy zwiastowali to właściwie, co się wydarzyło. Żeby ci ludzie, z którymi będziemy spędzać te najbliższe dni, żeby mieli świadomość, żeby usłyszeli Ewangelię, żeby mieli możliwość usłyszenia, co wydarzyło się na krzyżu i dlaczego, jak już musisz, to dlaczego warto czcić te święta. A jeżeli Bóg okaże łaskę, to ci ludzie się nawrócą. Więc, moi drodzy, nie bierzmy udziału w tych wszystkich ceremoniałach, w tych wszystkich liturgiach, które nam teraz Kościół katolicki będzie wkręcał. Ja osobiście powiem wam, że nie ruszam święconek, nie ruszam nic, co było poświęcone. Dlaczego? Dlatego, że Słowo Boże mówi, że jeżeli coś zostało poświęcone bałwanom, to nie kalajmy się tym. No i zostało to poświęcone bałwanom. Fałszywy nauczyciel, fałszywy prorok święcił to. Oczywiście ta woda jest święcona, to jest, wiecie, wielki mit i wielka ściema. No ale zostało to poświęcone jakimś bogom, fałszywym bogom, więc żebyśmy nie kalali się, to ja nie dotykam święconek i wam też z całego serca tego nie życzę i nie radzę. Ale Jeżeli macie możliwość, to omijajcie to święto. To nie jest nasze święto, ono nic nie wnosi, zostało ustanowione przez Kościół katolicki, gdzie te wszystkie pogańskie rytuały są czczone, właśnie jak ja mówię, jajeczko, smingus, dyngus. I oczywiście, wiecie, jeżeli byśmy się zapytali każdego katolika na temat jajeczka czy smingusa, dyngusa, to wiecie, to niby symbolizuje nowonarodzenie, obmycie się z grzechu, to wszystko niby ma, ale to jest taka cieniutka granica, że człowiek, który nie zna Słowa Bożego, no to wkręci się w to, no i nie oszukujmy, będzie nieświadomie uczestniczył w czymś, czego sam Bóg nie chciał. A my świadomi tego nie możemy brać w tym udziału, więc nie ruszajcie święconek, ja nie ruszam. Co do reszty, to musicie sami rozsądzić w swoim sumieniu. W każdym razie nie bierzcie udziału w tych rytuałach, nie róbcie tego, co będzie robił ten świat, ale jeżeli już musicie brać w tym udział, to wykorzystajcie chwilę i głoście najbliższym Ewangelię. Zobaczcie, Pan Jezus Chrystus w czasie Święta Namiotów głosił o Królestwie Bożym. I kiedy mówił, że On jest wodą życia, to wiecie, tam był taki specjalny rytuał też polewania ołtarza wodą i on też coś tam miał symbolizować. Nie chcę o tym za dużo mówić, ponieważ tutaj zaraz byśmy weszli w te wszystkie żydowskie kwestie i nie chcę odbiegać od tematu. To jest bardzo łatwo, możesz wygooglować szybko, to znajdziesz, o co chodziło z polewaniem wodą. I Jezus w czasie tych świąt, kiedy właśnie ten ołtarz miał być polewany wodą, to On powiedział, że jest wodą życia. On cały czas wskazywał na siebie. On wszystko, co się kolwiek działo, każdy rytuał, który miał się odbywać, to Jezus wkraczał, głosił Królestwo Boże i głosił Ewangelię. I wskazywał, że to On jest tym, na którego powinni wszyscy patrzeć. I myślę sobie, że jeżeli już musimy, to róbmy to tak jak Pan Jezus. To róbmy to jak Chrystus. Głośmy Ewangelię, wykorzystajmy to, że raz do roku albo dwa razy do roku będą wśród nas najbliżsi, o których się na co dzień modlimy, żeby Bóg ich zbawił. Że będziemy wśród nich siedzieć, będziemy wśród nich przebywać. Jak gdzieś tam, wiecie, no to wszystko wskazuje na Chrystusa, ale źle wskazuje po pogańsku, ale my mamy światło, my mamy Biblię, możemy im głosić i możemy zmarnować kilka godzin przy stole i nic nie mówić, ale możemy też ten czas, tak jak Pan Jezus, wykorzystać go bardzo mądrze i bardzo dobrze. Czy Bóg ich zbawi? Jeżeli im okaże łaskę, to będą ich najlepsze święta, jakiekolwiek przeżyli, ponieważ dostaną największy prezent, objawienie Bożej łaski. Życzę wam z całego serca, moi drodzy kochani chrześcijanie, bracia i siostry. Głoście Ewangelię w czasie dobrym i złym. Czy ten czas jest dobry? Sam nie wiem, nie mam pojęcia, ale nie zamierzam bezmyślnie, bezczynnie brać udziału w tych świętach pogańskich. Nie zamierzam brać w tych wszystkich rytuałach udziału, ale o ile będzie można, to będę głosił wszystkim Ewangelię. Wykorzystam te święta Wielkanocy na głoszenie Ewangelii. Chwała Jezusowi.